Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy niebiańskie ciasto. Będzie to ciasto z kremem budyniowym i z prażonym ryżem. Ale teraz skupimy się na cieście. Mam 4 jajka, szczyptę soli, 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, 2 łyżki kakao, 10 deko stopionego masła, 2 łyżki kwaśnej śmietany, pół szklanki mleka, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i 3/4 szklanki cukru. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam mleko, dolewam śmietanę, dodaję kakao, proszek do pieczenia i porcjami mąkę. I całość mieszam. Na koniec dolewam stopione masło. Składniki ciasta muszą mieć jednolitą konsystencję. Świadczy o tym, że ciasto już jest idealnie połączone. Ciasto przełożę do formy. Formę 17 na 27 cm. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto przekładamy. Ciasto będziemy piekli około 40 minut w 170 stopniach. Powtarzam, do suchego patyczka. Należy sprawdzić, patyczek jest suchy, świadczy o tym, że ciasto jest upieczone. A tak jak już wspominałam, później zrobimy krem i przygotujemy ryż.
Tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz przygotujemy krem. Szklankę mleka gotuję, pół szklanki rozprowadzę budyń. Tutaj mam 3/4 szklanki cukru i 20 deko masła. To będzie krem budyniowy. A tutaj mam puszkę masy kajmakowej i 9 deko ryżu preparowanego i ten ryż połączę z masą krówkową, kajmakową, różne nazwy są, i później wyłożymy na ciasto. Teraz gotuję mleko i budyń rozprowadzam. Dokładnie mieszamy i na gotujące się mleko wleję rozmieszaną zawiesinę. Budyń po zagotowaniu gotujemy minutę, dwie. Ja zawsze na koniec dodaję cukier, ponieważ budyń się lubi przypalać, więc ja zawsze dodaję na koniec. Budyń już zaczyna gęstnieć. Mieszamy, aby nie mieć grudek. Później zimny budyń utrzemy z masłem. Tak. Już widać, że teraz to już trzeba intensywniej mieszać, ponieważ budyń gęstnieje. Tak. Tak, budyń już mam ugotowany. Tak jak wspominałam, dodaję cukier, mieszam i pozostawiam do ostudzenia. Przykrywam, aby nie powstał mi taki kożuch.
I później masło utrę do białości i połączę z zimnym budyniem, a ryż dokładnie pomieszam. Ciasto mam pięknie wypieczone. Przekroiłam na dwie części, a masło utarłam do białości i teraz będę dodawała po łyżce zimnego budyniu i ucieramy na puszysty krem. Krem mam utarty, puszysty i obie części ciasta smarujemy kremem i niewielką ilość zostawiamy na wierzch, ale niewielką ilość. Krem jest puszysty. Starajmy się, aby sobie to podzielić na pół, abyśmy mieli. Tak, ja już tutaj mam i teraz na posmarowaną jedną część ciasta wykładam ryż. Niewielką ilość tego ryżu zostawię do posypania na wierzch, ale niewielką ilość. Tak może 1/3. O, tak. To mamy pozostawiony ryż na wierzch. A teraz to też rozprowadzam po całej powierzchni. Smaruję drugą część ciasta po całej powierzchni. Tak, mam przygotowane. I teraz musimy ciasto nałożyć. Spróbuję to. To jest taki majstersztyk nałożyć to ciasto, ale ja spróbuję. Nawet no, poszło troszeczkę się, ale dobrze jest. Przykryłam ciasto i teraz, tak jak wspominałam, pozostawionym kremem smaruję wierzch.
I posypuję ryżem. Ciasto damy do lodówki na minimum 2 godziny, minimum, a najlepiej na całą noc. I mamy ciasto przygotowane i posypuję wierzch. Niebiańskie ciasto wędruje do lodówki. I tak oto wygląda niebiańskie ciasto. Ukroimy kawałeczek. I tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Niebiańskie ciasto.